Dzień dobry, dzień dobry, Ignacy Trzewiczek, Portal Games, wraz ze mną gość specjalny.
Marek Spychalski, też Portal Games.
I w dzisiejszym filmie będziemy opowiadali o tym, czym jest gra Narcos. I zanim się rozkręcimy, bo Marek już tutaj ma masę informacji dla Was na temat tej gry, ja mam taki, to po angielsku się nazywa disclaimer, a nie wiem, jak się nazywa po polsku, jako takie zastrzeżenie, czy jakieś takie ostrzeżenie, ponieważ ostatnio nagrywałem z Grzegorzem film o Underwater Cities i widziałem w komentarzach komentarze krytyczne ludzi, że źle wytłumaczona gra.
No.
Więc chciałbym mm, bardzo jasno powiedzieć, że to są filmy z serii, w której po prostu prezentujemy grę, mówimy mniej więcej o jakichś jej cechach szczególnych, jej zaletach, jej wadach, tak ogólnie. Natomiast to nie są na pewno ani gameplaye, ani to nie jest przepisanie reguł, ani to, ani to, jest, to nie jest wytłumaczenie reguł.
How to play.
To jest po prostu taki film pięcio-dziesięciominutowy, w którym mówimy o cechach charakterystycznych tej gry. Natomiast na pewno się nie da z tego nauczyć, jak grać. Ja ze swojej strony mogę polecić kanał Geek Factor, który nagrywa takie filmy regularnie.
Jednak jego, tak?
No nie, to w Polsce jest to chyba nawet taki najważniejszy, tak?
Też mi się tak wydaje.
Kanał, który nagrywa, więc nie wiem, czy Geek Factor będzie miał nagrane filmy do Narcosa, czy do Underwater Cities, ale generalnie chciałbym bardzo jasno się od razu na, zastrzec.
No.
To nie jest film, w którym was nauczymy, jak grać Narcosa, to jest film, w którym wam powiemy, jakie są cechy charakterystyczne tej gry, czy to jest gra dla was, czy nie dla was. O tym będziemy opowiadali.
Ja bym chciał tylko zauważyć, że pod naszym filmem z Zombicide'em nie było takich komentarzy. Więc jakby ewidentnie le, jestem lepszy niż Grzegorz.
Być może. Mam nadzieję, że, że będzie tam tutaj dobrze. Gra Narcos, teraz kilka bardzo oczywistych rzeczy. Oparta na słynnym I P serialu z Netflixa.
Tak jest.
Serial, są tam chyba dwa, dwa seriale jakby takie niezależne.
Jest ten Narcos, taki Narcos, Narcos i potem jest ten Narcos, który opowiada o kolejnym kartelu.
Tak jest. To jest Narcos Narcos po prostu?
To jest Narcos, Narcos.
To jest Narcos Narcos. Ja tego...
Czyli to są jeszcze przygody, przygody Pablo Escobara.
Przygody. Ja tego serialu nie znam, więc to jest świetna okoliczność, że ja mogę mówić o tej grze po prostu jako gość, który nie zna tematu, nie zna serialu, po prostu postrzegam jako grę planszową, a ty serial znasz i możesz mówić, jaki jest klimat, jak te rzeczy.
I ja mogę wytykać te takie smaczki.
Więc i, i zacznijmy może od tego. Ja...
To ja może zacznę od pierwszego smaczka.
Proszę bardzo.
Wiesz, że y, ilustracja na coverze to jest kadr z filmu?
Nie wiem tego.
Ha!
Ale właśnie dobrze, że to poruszyłeś. Zaraz będę wyciągał figurki i, i karty i wszystko, że są to, ja wiem, jak graliśmy razem, że mi pokazywałeś, to są faktycznie oparte na aktorach, na scenach filmu, na, na tych rzeczach, że to ko- dla kogoś, kto zna ten serial, to będzie tam dostrzegał właśnie takie różne his- historie, tak?
Że będzie, że to jest La Kika, że to jest Murphy, tak.
Czy to też jest z, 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 z kadr z filmu, czy to już nie do końca?
Y, z, u, ilustracja z, um, gry, z rulebooka, szczerze mówiąc, nie pamiętam.
Nie pamiętasz tego odcinka.
Znaczy ma to nawiązanie do serialu i to mega fajne.
Jest tam tak, jakiś taki, to jest taki wink, tak?
No tak, nie będę spoilo- spoilował, ale jest taki właśnie delikatny wink.
Dobrze. Ta gra ma dużą planszę.
Gigantyczna jest, no.
Jest gigantyczna, przekazuję to w twoje ręce i zajmij się tym.
Jest gigantyczna. Yy, tak, i tu mamy planszę yy, Kolumbii. Kolumbii, która jest oczywiście podzielona na te trzy ważne regiony dla Kolumbii. Yy, czyli tam trochę ją zrzucimy.
No masakra.
O. Czyli ten region Andina. Yy, to nie mam pojęcia, jak się czyta.
Orinoco.
Okej. I jeszcze tutaj jest jeden.
Z tej strony jest podpisany region Caribe.
I proszę Państwa, gra Narcos, żebyśmy mówili o, o faktach. Jest to gra z gatunku, jak to nazwać, na Hidden Movement.
Hidden Movement.
Hidden Movement polega na tym, że jeden z graczy gra sobie swoim pioneczkiem w tych grach tego gatunku. Gra jednym pioneczkiem, który się ukrywa. Czy jest to Fury of Dracula, kiedy jesteś Drakulą, musisz uciekać przed łowcami wampirów.
Jest to listy z Whitechapel, jeżeli jesteś Kubą Rozpruwaczem i uciekasz, tak.
Czy tak, tak jest. Albo Spectres Ops, kiedy jesteś też gościem, którego tropią. Więc jeden gracz jest, ukrywa się i ma za zasłonką, jak on tam się porusza. Tak jest ten gatunek działa. A pozostali gracze drogą dedukcji, planowania, gdzie on ostatnio był, gdzie go widzieliśmy, jakie mamy tam jakieś tropy, muszą go namierzyć i złapać. I zależnie od tych mechanik tej gier jest to trudniejsze, łatwiejsze, te tropy są różne, ale jest to gra taka dedukcyjna, że coś wiemy i musimy przewidzieć, a on musi ich zmyć.
I złapać.
I to jest klasyczny przykład tego gatunku gier.
E, też takim przykładem jest Star Wars Rebelia.
Gdzie musimy przewidzieć, gdzie jest, gdzie jest baza. Tylko z tą bazą, bo ja w Rebelię, jak grałem, w baza się nie porusza. Tak jest, baza na początku gry masz jest w setupie.
Okej, dobra.
A tutaj będzie on tutaj kombinuje.
Tak, to Pablo będzie uciekał nam.
No dobrze. To powiedz minimalnie o mm, fabule tej gry w połączeniu z, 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 z filmem, jak to się, co tu się, kim tu jesteśmy, co tu się będzie działo.
Dobra. Więc tak jak w filmie, Pablo Escobar był takim zwykłym chłopakiem, który dorósł i zaczął e, jakby handlować narkotykami. I potem wpadł na pomysł, że on by chciał zostać El Presidente Kolumbii.
Okej.
Mm, I on zaczął właśnie tych ludzi, naprawdę w serialu było przekupywać pieniędzmi, dawał im na ulicy, żeby na niego głosowali i tak dalej, i tak dalej, żeby się dostać e, i, i zostać El Presidente. I tutaj właśnie dokładnie jest to samo. Czyli e,
Czyli ja się i ukrywam, i jeszcze mam zdobywać głosy?
będziesz zdobywał chwałę.
Chwała.
Chwałę w tej grze. I tu mamy taki tor chwały. Jak dosięgniesz dwudziestu punktów, to zostajesz właśnie El Presidente, że zdobyłeś właśnie głosy.
I wtedy F B I może mnie już mnie dmuchać, tak?
Mogą cię cmoknąć. E, no i wygrywasz, nie? To jest ten...
I to jest mój cel gry, tak?
Tak.
Że muszę, te, muszę być prezydentem wybranym, tak?
Tak, ale oprócz tego e, są jeszcze, i to, to super jest też zrobione, ponieważ w grze, e, jeżeli się ukrywasz, jeżeli grasz tutaj, to jest nazwa patronem, mm, to masz też takie swoje karty celi, celów, przepraszam.
Mhm.
I tak, i to jest o tyle fajnie, że te karty celów, karty celów to są wydarzenia, które działy się w serialu.
Gdzieś tam się do nich będę dokopywał, tak? Po prostu.
Jeżeli ty wykonasz trzy z nich, no to wtedy wygrałeś. To jest twój drugi sposób na wygranie.
Aha, czyli mam dwa sposoby na wygranie.
Dokładnie tak.
Rozumiem. A to ci źli, czyli dobrzy w zasadzie?
Tutaj właśnie to jest o tyle sprytne, że to nie ma dobrych i złych.
Ci inni?
E, ci inni będą...
To są F B I?
E, tak, tam masz F B I, tam masz... E, nawet to nie jest F B I, bo to jest ten wydział narkotykowy e, z, ze Stanów Zjednoczonych.
D A, tak. D A.
Drugi y, opcja to jest właśnie policja, a dokładnie wojsko z Kolumbii.
Trzeci to jest kartel i czwarty wypadł mi z pamięci, musiałem sobie zerknąć.
I teraz, no sobie przypomnijmy, będziemy zaraz te, wyciągali te komponenty. I teraz jest tak, że jeden gracz gra tym patronem, a pozostali gracze sobie wybierają te frakcje, tak to jest?
Mhm. Tak, i, po, tak, i potem właśnie grają wspólnie, jakby oni się łączą, żeby położyć kres panowaniu patrona.
Jakbyśmy grali, jakbyśmy grali we trójkę, jeden byłby patronem, a jest dwóch innych graczy, a wspomniałeś, że są cztery frakcje, to tylko dwie będą grane, czy wtedy dwóch graczy gra dwoma frakcjami?
Dwóch graczy gra dwoma frakcjami.
Czyli te cztery frakcje są zawsze w grze.
Zawsze to wszystko bierze tak udział, tak.
Zawsze są zawsze, zawsze w grze, one są ważne. No to tutaj mamy tak. Po pierwsze mamy to, co ja się już domyślam, ponieważ znam ten gatunek gier, zresztą ja w tą grę raz grałem. Czy to jest planszka patrona? Czy
Tak, to jest dokładnie plansza patrona z takim skrótem, przeniesieniem oryginalnej planszy w wersję mniejszą.
on tu sobie zaznacza, gdzie zaczął grę i potem jak się porusza, tak?
Tak, żeby... Tak, tak. Bo jest ten taki trik, że jak ja patrzę, gdzie ja jestem na planszy tej takiej, no to wszyscy już patrzą na mnie, gdzie...
Na wzrok to widać, ale to widać, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Więc oni zrobili taką malutką planszę, żebym ja sobie tam mógł zakreślać e, za ten. No i tutaj mamy taką historię też, jak się będziemy poruszać, żeby potem pokazać graczom, że nie oszukiwaliśmy.
Cóż to mam?
I to jest twoja plansza, jeżeli patronem byś był.
Czy możesz w niej, ale w żołnierskich słowach, bo, bo to nie jest how to play, ale w żołnierskich słowach, co tu się będzie działo?
To jest plansza, na której stawiamy, e, kładziemy jeszcze w setupie swoich dostępnych Sicario, czyli takich naszych chłopków, chłopców na posyłki, naszych gangsterów.
Okej, okej.
Mm, I oni mają tutaj przypisane swoje miejsca, dzięki czemu to determinuje, jak, jaki oni mają zasięg działania, ile nam będą tej chwały przynosić, jeżeli przeżyją.
I właśnie co oni mogą zrobić? Oni mogą tam stuknąć jakiegoś z F B I-a?
I ogólnie, jakby w skrócie mówiąc, oni będą nam stawiać laboratoria kokainy, dzięki czemu będziemy zdobywać pieniądze, a tutaj patronowi bardzo pieniądze się przydają, bo on dzięki temu może opłacać swoich Sicario.
Okej. Czy zarabiamy hajs? Okej.
Oni będą blokować miejsca, przez co agenci D E A nie będą mogli przechodzić przez różne pola.
Mają takie moce, tak?
Mają takie moce. I mają też swoje własne specjalne umiejętności, które są dopasowane do Sicario znanych z serialu. Czyli tak, tak, jak na przykład jak jest Leon, Leon, tu jest taki, który był po prostu prze, prze najlepszym e, przemytnikiem od Pablo Escobara, to on tutaj ma specjalne umiejętności właśnie przemytnicze, że jak on wejdzie sobie na lotnisko, to on od razu dostarcza e, tą kokainę, od razu zarabia pieniądze dla patrona.
Czyli to są jakby konkretnie faktycznie mają swoje imiona, tak? To są tacy prawdziwi. Tak? Porusza się do czterech pól i przemyca jedną kostkę kokainy. Już, już on to umie już.
Tak, on jest najlepszym przemytnikiem. Pozostali na przykład muszą przetrwać całą turę. Czy La Kika, który potrafi, kto był taki zabójca e, patrona, który właśnie może kulkę sprzedać.
Czy to są moje miniony?
Tak.
Ja tutaj nimi zarządzam. Ja mam ich wszystkich zależnie od ilości graczy, to jest tak po prostu...
To jest tak, że ich jest więcej w kartach, sobie losujesz odpowiednią tam liczbę, tutaj tyle ich jest, jest dwa, dwa, cztery, pięć, tak? Pięciu sobie losujesz, ale Leon i La Kika jest zawsze.
Nie, dwa, cztery, sześć, siedem. Dobrze. To ja teraz na razie to odłożę na boczek. Pogmeram sobie dalej, a być może do tego jeszcze wrócimy.
Jasne.
Bo to mnie zaintrygowało.
Czy tam bym powiedział jeszcze jedną rzecz, że tutaj e, też przydzielasz, to jest całkiem fajne, mm, jakby im kamizelki, czyli jak one są odporne, I gracze nie wiedzą, jak silny jest dany Sicario w danym momencie, jak będą chcieli do niego strzelić.
Dobrze, to powiedz jeszcze jedną rzecz.
Więc jeszcze tak wiesz, takiego mind game'a, że na przykład daję mu zero, nie?
Aha, że czyli daję im różne questy i tym niektórym z nich jeszcze dam, że ma taką trochę protection, tak?
Mhm. Co jest też fajne, bo na przykład możesz dać jakiemuś Sicario, który daje ci dużo chwały, na przykład tu jest Sicario, który da ci pięć chwały, jeżeli przeżyje, to jest bardzo dużo z dwudziestu, nie?
Mhm.
Mm, no i teraz pytanie, czy grasz mind game'a i dasz mu zero obrony, czy dasz mu pięć obrony na przykład, nie? Czy tam cztery maksymalnie jest.
Ja czuję, że do tej planszki jeszcze wrócimy, bo ona mi się podoba, bo tutaj widzę, że to jest takie moje, ale mam tu jeszcze dużo rzeczy, więc biegniemy dalej, tak?
Dajesz. Co tam masz dalej?
Tego sobie na razie, to, to było nudniejsze dla mnie, to, to było nieciekawe. Tu...
To jest fajne, bo tam możesz zobaczyć, czy ktoś ci oszukał.
Tak.
Potem wszyscy to biorą i robią tak. Tak? To, a, dobrze, zrobisz.
Tu mam chłopków.
Tak.
Oni są, to są kierownicy z filmu?
Tak. I tu masz fajnie pokazane...
Gdzie mam tego Luka? Czy Luto? Jak on tam się nazywał? La Quica, La Leon.
Leon to jest w przemytnikach, nie? Było trzech słynnych przemytników. I tu jest właśnie on, Leon.
Jest Leon. No jakiś tak się krzywi się. A to jest ten, co killuje w Kill Him.
Tak.
No dobrze, to i wszystkie, i to jestem ja. No taki jestem ładny.
No.
I co to jest za plansza?
To jest plansza dla...
To jest tych drugich, co?
Tak, to jest plansza już dla tych, którzy poszukują patrona.
Ona wygląda troszeczkę dziwnie. Co to się będzie działo?
Ona jest dość prosta jakby w, w wytłumaczeniu, ponieważ mamy kartę akcji, trzy z nich zawsze będziemy mieli odsłonięte i w swojej turze, jak ty podejmujesz akcję jako ten gracz śledzący, wybierasz sobie jedną z tych kart i umieszczasz na jednym z tych pól, pól i w zależności jaką wartość karty położyłeś na dane pole, ten, ta akcja jest silniejsza lub słabsza.
W żołnierskich słowach znowu. Czyli te mają numerki po prostu.
Tak, mają od jeden do czterech.
I biorę na przykład taką dwójeczkę tutaj, a czwóreczkę tutaj, to znaczy jak, jak odpali się mocną akcję, tak?
Tak.
Ja to zrozumiałem. A powiedz mi... Mm,
I jeszcze tutaj to, co jest ciekawe, jest jedno pole, które daje śledzącym informację. To jest bardzo ważne, gdzie, gdzie, gdzie jest patron.
no bo my cię mamy znaleźć.
I przykładowo możesz zapytać o region. Na przykład jak jesteś w regionie Andina, ja mówię, Ignacy, pytam o region, czy jesteś w regionie Andina i wtedy musisz mi powiedzieć tak czy nie.
Aha, a tutaj pytam o czy jestem w mieście czy we wsi?
Tak jest.
A tu pytam jak jestem daleko od czegoś, tak?
I to jest, to jest strasznie tricky.
Czy mam trzy sposoby dedukcji?
Tak. Tylko to jest, to jest takie bardzo tricky, bardzo takie, jak to się mówi bardziej po polsku, takie podstępne, takie wiesz, ponieważ ty mi zdradzasz odległość od figurki, która wykonywała tą akcję, do swojej bazy, najkrótszą, podajesz liczbę, jedną, która jest prawdziwa, a druga, która jest nieprawdziwa.
To triki? No. Od? Okej. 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 A, że mogę cię zmylić. Super.
Tylko że to jest bardzo śliskie, bo można się bardzo łatwo tam, wiesz, yy, też zdradzić.
A czy to jest kosz, jaką kartą muszę zagrać, to odpalić?
Musisz, tu exactly musisz zagrać trzy, tu dwa, a tu jeden.
Ale dobry jestem, co?
No to jest prosta gra, jakby ona nie ma dużo reguł.
Jest, nie, ja jestem, jestem game designerem, ja to, ja to przeniknąłem już, ja te wszystkie kombosy przeniknąłem.
Ona nie ma.
A tu mogę dowolne rzeczy.
Tak. I tu tak tylko w skrócie, nie?
To i aż, aż... Dokładnie.
Właśnie możesz umieszczać żetony, które będą blokowały Sicario.
Żeby się nie poruszali.
Tak. Czy możesz ściągać, możesz niszczyć jego laboratoria, bo będziesz widział.
Jeśli wiem, gdzie jest, czy muszę to odkryć?
No normalnie one, one, one są widoczne.
Laboratoria widzę, tak? I ja je rozwalam, żebyś nie miał kasy.
Tak.
I?
E, możesz, tutaj masz akcję właśnie schwytania patrona, czyli poruszasz się i mówisz, jesteś tu.
I jak to trafiłem, a jak nie, to się nie stało.
Jesteś to...
Rozumiem, że nie ma żadnej kary.
Dokładnie tak.
Po prostu, czy ja mogę przez cały, cały czas próbujemy, próbujemy, próbujemy.
Tylko co jest ciekawe, zobacz, są tylko dwa pola, więc na całą jakby całą turę wszystkich graczy łącznie dwa strzały możecie zrobić, nie?
Dwa, możemy dwa strzały zrobić. A tutaj są?
I tu jest walka z Sicario, czyli po prostu strzelacie o wartości trzy na przykład i wtedy odsłaniasz ten żeton kamizelki, o którym mówiłem wcześniej.
Strzelamy się.
Jeżeli jest wyższe, to dopiero go zabijasz, jeżeli jest równe lub niższe, to się nic nie dzieje.
A powiedz mi, bo tutaj wspomniałeś, ale nie, nie wyjaśniłeś mi tego. Ja gram, ja gram El Patrone i potem jest tura was i to są wasze trzy. Ja bym grał przeciwko jeszcze dwóm graczom, to teraz...
Załóżmy, że gram ja, Grzesiu i na przykład Rafał, nie?
A ja nie gram z wami?
I ty grasz z nami jako patron. No i ty grasz patronem, coś tam robisz, potem my decydujemy, a to teraz Grzesiu zagra.
Uf, okej, no.
Grzesiu sobie aktywuje wszystkie swoje figurki i potem grasz ty.
Ja i potem Multi, potem ja i potem...
I potem na przykład Rafał, tak, i jest koniec całej rundy, nie?
Rozumiem. Dobrze. I teraz właśnie, i teraz właśnie, bo to co wspomniałeś, że nam to wyjaśni. Yy, Grzesiu dostaje trzy karty, Multi dostaje trzy karty, dostajesz trzy karty, każdy...
To jest tak, dostajesz trzy karty, wykonasz dwie akcje.
Okej.
Znaczy to jest tak, dostajesz trzy karty, wykonujesz jedną akcję, uzupełnia się, wykonujesz drugą akcję, uzupełnia się i tak gramy, i gramy, i gramy.
I potem gra patron, potem znowu to jest. I ta planszka, jak, jeśli Grzesiu na przykład tu już położył, to i potem wraca to do ciebie, to ta karta tu dalej leży, dalej to blokuje?
Tak, tak.
Czy to jest dla całego gangu wszystkich dobrych turę?
Na całą turę wszystkich graczy, wszystkich sumarycznie graczy.
Dobrze. Mi to się o tyle podoba, yy, wiesz dlaczego? Że jest to zwizu- zwizualizowane. W sensie, że ja już wiem, okej, to jest moje, tu mam takie moje opcje, tutaj wiem, co mogę zrobić.
A wiesz, co jest w tym fajne?
Nie wiem, co jeszcze jest fajnego.
Jako ty jak patron, że jak na przykład widzisz, że tu leci trzy, tu leży dwa, tu leży jeden, to ty wiesz, że czy oni mogą to wykonać, czy to jest takie sprytne, nie?
Ja to widzę, tak? Tak, tak, tak. Czyli to jest dla do, do, tych potencjalnie dobrych, ich planszka akcji. Tu mam moją planszkę akcji.
Tu jest jeszcze jedna fajna rzecz, o której nie powiedziałem.
No dobrze, to powiedz o tym jeszcze raz. Wiedziałem, że do tego wrócimy.
E, bo każdy Sicario ma jakby te punkty chwały, które ci daje, jeżeli przeżyje.
Ma coś takiego, tak?
No tutaj zobacz tu u góry, nie? To jest na przykład takie dwa z takim krzyżem.
I to mi się na tamtym traku potem idzie do góry?
Jeżeli przeżyje.
Całą turę, jak mnie mam.
Tak.
Okej, no.
I druga opcja to jest z takim radarem, czyli to jest zasięg działania od twojej bazy.
Okej.
Czyli jak ty wybierasz na przykład y, Sicario, który ma zasięg trzy, to od swojej bazy możesz go położyć na dowolnym, niezajętym polu w odległości do trzech pól od twojej bazy.
Okej.
Czyli wiesz, co to robi? To daje nam informację,
Zmyla was troszeczkę, bo trzy to już jest daleko, nie?
no, jak daleko jest twoja baza.
A ten jest z kolei musi być blisko, ale ma duży wpływ tego.
Tak, ja to na przykład ktoś ma pięć, nie? Więc możesz bardzo fajnie zacząć.
Ja to wszystko zrozumiałem. Powiem ci, że nie, nie, nie chwalę się, ale ja to zrozumiałem.
Bo ja dobry jestem w tłumaczeniu.
Teraz mamy to, co w, w Cool Mini or Not i w grach portalu od nich.
Lubimy, czyli figurki.
Te są jeszcze nie pomalowane, bo to jest egzemplarz firmowy.
Będziesz malował?
Ja nie będę malował, ale słyszałem, że Asia jest tu dobra. I teraz tak, mogłaby namalować w godzinach pracy najlepiej.
Właśnie ona mogła namalować te fiksy, nie?
Więc wyjaśnij po pierwsze, dlaczego ci są kolorowi, są kwadratowe podstawki, a ci są szarzy.
Dobra. To te kwadratowe, kolorowe to są, już będę mówił, śledzących.
Jakich śledzących?
No, nie patrona, to są figurki.
F B I.
F B I, drugiego kartelu e, i wojska. I jeszcze jeden, ale nie potrafię sobie przypomnieć, co tam jeszcze było.
No widzisz, faktycznie. I to rozumiem, że każda z tych frakcji ma dwie, dwa modele.
Dokładnie tak.
Dobrze, mamy to.
E, no, okrągłe to są twoje Sicario.
A czemu on ma podstawkę?
Bo reszta też powinna mieć, tylko komuś tutaj się nie chciał już wy wypinać po rozgrywce, tak.
A, że tu gdzieś tam leżą, tak? Po prostu, rozumiem.
One są, one są color coded do tego.
A czemu one są? Po czy...
W sensie może być tak, może być tak, że na przykład e, nie wiem, Poison, jest taki Sicario, raz ma na przykład w rozgrywce e, daje ci jeden chwały i ma tu zasięg cztery, a raz będzie dawał ci pięć do dwóch, nie?
Aha, że wiem, który to jest który. Ty, gościu, ale tych figurek jest znacznie więcej niż tych pól, to...
No tak jak mówiłem, nie? Wybierasz pięciu, z czego dwóch jest zawsze, czyli w sumie masz siedmiu, e, a ich jest więcej.
A ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
dziesięć, bo to jest znacznik, który ci tam śledzi, ile dostajesz e, chwały.
To jestem y, po prostu ja.
Tak, to jest Pablo Escobar.
To ja siebie mógłbym pomalować. A powiedz mi, ym, to, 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 to byś musiał wyjaśnić jeszcze raz powa poważnie.
Czyli mamy w puli...
W sensie, dokładnie, na, w, mówimy teraz, że w setupie?
Tak, masz w puli więcej figurek, niż je wykorzystasz na daną rozgrywkę.
Czemu tak jest?
Żeby zwiększyć regrywalność.
A to te figurki mają różne swoje abilitki?
Tak. Każda ma dwie. W sensie, tak, widzisz, nie?
To jest to właśnie, co właśnie wyciągnąłem?
Na przykład jak tutaj mamy, to Gustavo ma dwie karty. Swoją drogą to jest wspólnik Pablo Escobara, który zaczynał rozkręcać z nim biznes.
Nie znam gościa, no.
I on ma dwie karty.
I na przed grą wybieram jedną z nich, czy co?
To jest akurat losowo, nie? Że ty wybierasz, ale tasujesz sobie, wyciągasz pięć.
Czyli, czyli yy, dobrze, czyli to jest coś takiego, że teraz tak, wybieram sobie, że losuję sobie, że gram Gust, w tej grze gram Gustavo, Jeleso i coś tam i potem z każdego jeszcze biorę coś takiego, tak?
Z tego co pamiętam, wchodzą obie ich karty.
Dobrze.
Ale możesz wykorzystać, widzisz je na, na różny sposób, nie?
I te, powiedz mi, te figurki rozumiem, że odpa odpowiadają ich wyglądowi, czy co?
Dokładnie tak. Da się na przykład poznać, nie?
Gość w kamizelce, to jest ten kolor. No.
To jest całkiem fajnie zrobione, bo naprawdę one są podobne i nie ma problemu.
Jeszcze jest ta sama poza dokładnie, nie?
Tak, nie, nie ma problemu z szybkim znalezieniem ich, nie?
Szukam Gustawa, uwaga. To, to jest ten.
Trzy, dwa, jeden.
Ale nie, teraz nie może mi tak, bo oni akurat stoją.
A ten jest bokiem, ten się schował.
No właśnie, teraz nie widzimy.
No to on.
To jest ten Gustavo?
No.
W czapeczce. No.
Taki, nie? W kaszkiecie.
Dobrze, bo Państwo nas oglądają, a się nie ma co wygłupiać. Więc e, w setupie dostaję, e, jak oni Sicario się nazywają, z, z większej puli Sicario.
Sicario. Z tego co mi się... Nie jestem pewny, to może mi najwyżej jakiś...
A co to są?
Czekaj, naj, najwyżej mi jakiś widz tam e, poprawi, ale wydaje mi się, że Sicario po hiszpańsku to znaczy e, taki chłopak.
Poprawi? Może. Nie wiem tego. A powiedz mi, co to, co to są za kierowniki?
To jak coś, to niech coś tam napisze. E, oprócz tych...
Pisze śmierć kapusiom.
Oprócz tych... W ogóle te karty mają świetne nazwy. E, bardzo mi się podobają.
Zajebiście?
No.
Napisaliśmy zajebiście w grze portalu? Czy was powaliło?
No to jest gra, to, to jest gra od osiemnaście plus.
Ktoś to... Aha, jest tam, tak? Gdzie... O, okej, no to dobra.
Jest gra o narkotykach, ale zajebiście.
Banda sukinsynów?
No.
Jury gru... O. Co to są za jakieś przekleństwa?
E, Oprócz tych kart Sicario dostajesz jakby takich uniwersalnych jeszcze.
No name'ów jakiś.
Tak.
Żryj gruz.
Dokładnie tak.
No dobrze.
A jakbyś zobaczył te questy, jak się nazywają, to...
Co to mam tutaj?
I to są już karty mm, dla śledzących. Czyli to są te frakcje dla śledzących. Jedna karta, która pokazuje nam, jaką mamy specjalną umiejętność. To jest kartel, który walczył z Pablo Escobarem, kartel z Cali. Mm, I oni mają na przykład taką umiejętność, że może kokainę zażywać, że tak powiem, żeby robić dodatkowe akcje.
Dobrze. To ja mam taką propozycję, że teraz iść sprawdź, co się w ogóle nagrywa i będziemy dalej rozmawiali.
Nie? A czemu miałoby się nie nagrywać?
Bo ja znam te nasze przygody. Ja, ja znam te nasze...
A ty chcesz sobie na figurki popatrzeć?
Nie, ja po prostu wiem, że już kilka takich filmów nagraliśmy razem, że pogadaliśmy, pogadaliśmy, a potem się okazało, że się nic nie nagrało.
No nagrywa się.
Nagrywa się? No to dobrze. Dobrze. Chyba się, chyba się dokopałem do celów. Czy to jest prawda?
Tak.
Zakładnik, Robin Hood, zwiadowcy, samochód pułapka. Opowiedz o takim celu. Jak to, co tu się będzie działo?
I to jest tak, wezmę sobie tak z tyłu, że e, ty oczywiście widzisz te cele sobie, ty, ty jako patron.
Ja w sensie ja, czy w...
O tobie będę mówił teraz zawsze tak.
Czy są... Face, face down są.
Jak się zaczyna twoja tura, to ty to odsłaniasz dla wszystkich.
Dla wszystkich osłaniam to. Uuu, okej.
Tak. Tutaj coś napisałem, co się dzieje e, tam po, po odsłonięciu. Na przykład masz w łapę politykom. To taki fajny klimat, że ja daję łapówkę i po odkryciu tej karty ja wam odrzucam jedną kartę akcyjną.
Okej.
Nie? Więc tam daję łapówkę politykom, żeby tam utrudnili wam jakieś działania.
Super.
Mm. No i tutaj jest na przykład napisane, że kiedy zagrywasz Sicario, możesz umieścić dodatkowe trzy dolary ze swojej puli na tej karcie.
Okej.
Jeżeli zgromadzisz na tej karcie dwanaście dolarów,
To jest ten cel zrealizowany.
tak, jeszcze dostajesz z tego dwa punkty uwielbienia.
Uwielbieniem. Dobrze.
Nie? Czyli jak zrealizujesz takie trzy, to wygrałeś.
Celów znowu widzę, że jest...
Cele są świetne.
Ponieważ to jest gra osiemnaście plus, to mogę, że jest ich wciul po prostu. Jest ich tu zajebiście dużo jest ich.
Tak. I cele są świetne, bo na przykład jest cel, że jak się układało te kamizelki tutaj, to zamieniasz jedną kamizelkę i tam masz zakładnika.
Samochód pułapka.
Słyszysz?
Słyszę koka, badanie.
I, i, i masz zakładnika i go musisz gdzieś tam, gdzieś tam musisz dotransportować.
Mam go zakładnik.
Albo że ktoś ma bombę i musi wybuchnąć w jakimś mieście. Jakby one są bardzo takie e, klimatyczne według mnie.
No dobrze, czyli mamy pulę różnych celów do wyrealizowania i albo idę w chwałę, albo idę w te cele.
Tak.
Ale muszę wszystkie trzy. Odej, jeszcze tego nie poprzeglądałem wszystkiego. A nie, to przeglądałem już, tak?
To są Sicario, tak.
Yy, albo wszystkie trzy cele, albo chwała. Figurki, e, proszę mi tu nie przeszkadzać.
A tu masz dalsze ten.
Horatio.
Tak, tu masz dalsze te dla śledzących.
To są dla dobrych, tak?
No, no bo jak kartel może być dobry?
Ty widzę, że jesteś w tej... W tej...
To jest inny kartel po prostu.
No dobrze. I, a dlaczego mam w, taką kartę?
Były dwa kartele właśnie dodatkowe.
Co ona mi daje? Że,
To jest karta, żebyś sobie po prostu wiedział, że, e, że grasz tą figurką, jak ona zrobi swoją akcję, to tapujesz i wiesz, że wtedy zrobiłeś, nie?
że gram tą figurką? A tapuję ją.
Więc teraz jeżeli mam te karty, mogę powiedzieć, że właśnie jest kartel Skali, jako dodatkowa ta frakcja śledząca.
Świetnie.
Mamy e, właśnie Los Pepes, czyli kolejny kartel.
Mamy naszych ulubionych e, e, policjantów z, z U S A.
Mhm.
No i mamy e, Horacio Car- Carrillo, e, czyli wojsko w Kolumbii.
Rozumiem. Tu mam te karty akcyjne, które zagrywają gracze na odpalanie swoich akcji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Tutaj mam nie wiem co.
E, każda z tych frakcji, których wymieniłem, ma jakieś specjalne umiejętności. Czyli na przykład e, policjanci, tak jak z D E A, mogą e, zagrywając na kogoś, powiększyć mu pulę ruchu, dodać mu dwa do, tam do ruchu, nie?
Dystans, tak? Mhm.
Czy na przykład wojsko może dodać dwa do siły ataku, jak się strzelamy z Sicario. I takie, takie rzeczy, nie?
A tu mam takie coś.
A, i to jest plata, plata o plomo. To jest bardzo słynne powie-, to jest bardzo słynne, bardzo słynne, e, powiedzenie z serialu.
Właśnie to jest tutaj napisane na pudełku. Nie wiem, o co kaman w ogóle.
I plata o plomo w wolnym tłumaczeniu znaczy hajs czy kulka.
No tak to jest narysowane troszeczkę, no. A jest kulka.
I, i to było takie powiedzenie, które pada chyba nawet w pierwszym odcinku właśnie, jak e, Pablo Escobar jedzie sobie swoim samochodem i tam ma e, narkotyki gdzieś schowane i chce to przemycić.
No i co to znaczy?
I policjanci właśnie bardzo chcą przeszukać mu ten samochód i on do nich podchodzi i pyta się plata o plomo.
Okej. Czy ja biorę łapówkę, albo się niestety strzelamy, tak?
Tak.
I co to, jaką ma to funkcję w grze?
I funkcję w grze to ma taką, że jest właśnie La Kika. Ten morderca.
Ty, ale mów po polsku.
On ma tak na imię, La Kika.
Aha, okej.
Ale ten jego morderca i on takie właśnie plata o plomo może dać graczowi.
Okay. Że w sensie, że Grzesiowi dajemy coś takiego?
Dajemy Grzesiowi i teraz Grzesio sobie to odsłania, bo każda jest inna i Grzesio decyduje, czy bierze plata, czy bierze plomo.
I możesz zabić, odstrzelić graczy w Player Elimination? Chyba żartujesz.
Nie elimination, ale tam zabiera mu turę, nie?
A że go, że tylko ten.
No albo y, plata działa przeważnie tak, że daje ci dość duży taki boost, nie? I to jest zawsze takie fajne, jak się grasz, wiesz, masz... I, i jak jeszcze grasz z ludźmi, którzy grają, to mówisz plata o plomo i on tak bierze i tak... Bo e, one są... Te plata, czyli te pieniążki mm, dla ciebie jakby, znaczy ten, ta łapówka daje ci bardzo duży boost. Na przykład możesz zagrać dodatkową kartę z Sicario w swojej turze, czyli zagrywasz dwie zamiast jeden. To jest... I wykonujesz sobie dodatkowe cztery akcje.
Ja, ja mam takie cztery karty.
Tak, jest zawsze wybierasz, jakie dajesz, jak ci się skończy ta talia, to ją przytasowujesz discard i tak.
Czyli zawsze będę miał. Dobrze. Proszę Państwa, i, mam tu jeszcze milion żetonów, ale nie będę tego wszystkiego wyciągał.
Więc to jest bardzo, bardzo fajne. To jest fajne, to jest całkiem sympatyczne.
Co to, co to, co to, o co chodzi?
To nie chodzi o to, że wyciągam kokainę, <laughs> tylko to, te domki.
Właśnie, to widzimy na zdjęciach. O co chodzi?
To są domki, e, które pomagają zaznaczać nam mm, takie przypominajki na planszy, czyli na przykład ostatnio widzieliśmy tam patrona tutaj.
Aha, okej.
Nie? Czy tam jest w zasięgu takim, wiesz, ta, takie markery dla przypomnienia, nie?
To jest markery po prostu, takie fajne.
Tu mamy kostki takie, które reprezentują nam kokainę, którą staramy się dowieść do miast.
Proszę Państwa, nie wiem, jaka jest Państwa percepcja, jak, jak Państwo to postrzegają. Dla mnie to, co zapamiętam z tego i co mi się tu się najarało, że każdy z tych graczy, czyli ja jako ten patron albo ja jako ten, mam taką swoją, wiesz, kurka wodna, rażne akcje, coś tu się dzieje, coś tu to mogę zaplanować. Taki, ja to wspominam jako worker placement. Nie wiem, czy to jest akurat worker placement, ale tak to postrzegam, że mam tu swoje rzeczy, które będę sobie odpalał, tak jest?
Mhm.
E, I to mi się podoba, generalnie.
Jest tutaj fajne w tej grze to, przede wszystkim czym ona się różni od tych takich e, typowych hidden movement.
Czyli, że tu mam jakieś akcje, tam, tam po prostu się tylko poruszałem.
Tu masz akcję, tu masz swoją ekonomię.
O tym jeszcze nie powiedzieliśmy, co to jest?
No pieniążki, jak budujesz laboratoria, no to im więcej masz lab labów, tym więcej hajsu zarabiasz.
Tak? To zarabiam hajsu, a za hajs wydaję na różne dziwne akcje, tak?
Tak, czy też odpalasz jakieś specjalne umiejętności e, swoich Sicario, nie?
Rozumiem.
Że dajesz mu trzy tysiące, tam nie wiem, trzydzieści tysięcy i mówisz, a to zrób mi jeszcze dodatkowo to.
Super. To jest, kurczę, poważny pojedynek taki, że tutaj jest...
To jest taka gra, ona ma dość proste reguły.
Że dedukcja dedukcją, ale to po prostu tutaj jest normalnie gra, tu się dzieje.
Tak. Myśmy ostatnio jak grali, to kumpel nas tak zrobił, że w jednej akcji wykonał trzy cele.
Po prostu, bez, bez, bez.
I myśmy, myśmy wiedzieli, gdzie on jest, a on sobie to tak przeliczył, że na styk, że myśmy tak gdzieś tutaj doszli, nie mogliśmy go złapać. I on mówi, to ja mam wszystkie cele zrobione. I my powiedzieliśmy, nienawidzimy cię wtedy.
A powiedz mi, czy grałeś, albo czy słyszałeś, żeby ktoś grał na dwóch graczy? Bo wspomniałeś Star Wars Rebellion jako, jako przykład też gry takiej, że pojedynek. Czy to się gra na dwóch graczy, czy to już jest hardcore?
Wiesz co, ja nie, ja nie grałem na dwóch graczy, e, nigdy.
A w internetach coś piszą ludzie?
E, trzech graczy jest super, jest bardzo fajnie.
Ja widziałem opinię, że na trzech graczy superancko już. Mhm.
Ogólnie e, to trzeba tutaj powiedzieć do El Patrón, no, on ma tutaj dużo decyzji. Bo sama decyzja, którego Sicario wystawia, w jakiej odległości i czy na przykład jak ma pięć, to chce wystawić w pięć, czy chce wystawić w jednak w dwa, mimo to, że ma maksymalny zasięg pięć. Potrafi czasami ci zrobić tak, kurde... I to jest jakby stresujące trochę, nie? No bo wiesz, że jak źle postawisz, to się bardzo możesz zdradzić. Więc czasami nawet oni piszą, tutaj w instrukcji jest napisane, że e, dać trochę czasu temu patronowi, nie?
Ja powiem Ci, że
Więc przy dwóch graczach wydaje mi się, to może być bardzo fajne, bo wtedy będzie akcja po prostu tak bardzo pojedynek.
właśnie tego wiem, że przy, jakbyśmy grali na, na full, na pięciu graczy, to to może być długa gra. I to nie ma co tutaj oszukiwać, tylko powiedzieć to transparentnie, uczciwie.
Tak, tak. Na pudełku ma sto minut.
Ile ma sto minut, półtorej godziny się tnie, tak?
sto minut.
Że faktycznie jak ja jestem jednym z tych czterech graczy, to gra jeden gracz Petratron, drugi gracz El Patrón, trzeci gracz El Patrón i potem dopiero moja kolejka El Patrón i potem znowu to się w kółko dzieje.
Tak, tak.
Więc trzeba wtedy, wtedy siąść do stołu z założeniem bawimy się, gramy, dyskutujemy, a nie, że jestem obrażony, że czekam na moją turę.
Dokładnie tak. Co jest ciekawe,
A tam jest, jaki jeszcze tylko przerwę, jaki duży w, w, z twoich rozgrywek procent jest sytuacji, że jest tura na przykład Grzesia, ale i multidetektywy wszyscy tam brainstorming, co Grzesiu, coś, na ile tam jest?
w, w, w mojej grupie jest zawsze ten brainstorming taki na zasadzie, dobra, to słuchaj, no jak zagrasz ty, to słuchaj, możemy zrobić tak, że się poruszysz tutaj i zaczynamy wszyscy dyskutować, nie?
Ty coś zrobisz, a potem ja coś tam zrobię, tak?
A może to zróbmy tak, tak, tak. Co jest ciekawe, ostatnio jak graliśmy właśnie, to kumpel powiedział, że mu się fajnie patrzyło na to, jak my kombinujemy.
Dokładnie, że, że patrzę, jaki macie plan, tak?
Że tak, że on patrzył, jaki plan, mówi, okej, to jak oni kombinują tam, to już jakby ten czas w naszej turze on sobie poświęcał na jakby kontrplan.
Mistrzu, kończymy, bo ym, musimy dać ym, możliwość różnym recenzentom, żeby powiedzieli opinię o tej grze. My tutaj jesteśmy tylko od zaprezentowania, jakie są jej elementy główne, więc y, nie wiem, czy już pojawią jakieś recenzje, na pewno w najbliższych dniach i tygodniach się pojawią. Y, ja zostałem przekonany do tej, do tej gry tym, tym, tym planszką. W sensie, że ja się cieszę, że tu mam coś mojego, co sobie robię. Y, bardzo dziękuję.
To ja ci powiem jeszcze jedną rzecz taką. Jeszcze jedną na temat tej gry.
Kurczę, mieliśmy już kończyć. No dobrze.
I to jest krótka rzecz.
No dobrze.
Eee, bo tutaj patrona musisz złapać dwa razy.
Czemu? Że w sensie, że raz jak go zapłacisz nic?
To on wtedy ci wymyka.
O gościu, poważnie. No ładnie. I teraz, ale i gdzie on się respawnuje w takim razie?
I dopiero potem drugi raz.
Bo to ja rozumiem, że to jest kluczowe teraz, tak?
E, on jak go złapiesz, to on może gdziekolwiek się postawić.
Uff, masakra.
No. E, I to ma bez jakby taki spoiler, jeżeli ktoś nie oglądał, ale mega odzwierciedlenie w serialu.
Mm.